Jak cztery rzuty karne sprawiły, że Helmut Duckadam zapisał się w historii Pucharu Europy. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, finał Pucharu Europy, Steaua Bukareszt kontra F C Barcelona. Mecz odbywał się na stadionie Ramon Sanchez Pizjuan. Faworytami byli posiadający w swoim składzie wiele gwiazd Katalończycy. Spotkanie było niezbyt widowiskowe, żadna z drużyn nie zdołała zdobyć bramki. Dlatego o wyniku miała zadecydować seria rzutów karnych, a w niej Helmut Duckadam, bramkarz rumuńskiej ekipy, dokonał czegoś, co wydawało się niemożliwe. Obronił wszystkie cztery jedenastki graczy Barcelony. Tak, cztery rzuty karne z rzędu zatrzymał kolejno Alexanko, Pedrazę, Pichiego Alonso i Marcosa Alonso. Steaua wykorzystała okazję i wygrała dwa do zera w rzutach karnych, zdobywając Puchar Europy, a Duckadam z miejsca stał się legendą. Dokonał tego jako pierwszy i jedyny w historii, ale po tym sukcesie jego kariera nie potoczyła się tak, jak można było się spodziewać. Wkrótce po finale doznał poważnej kontuzji ręki, która zmusiła go do zakończenia kariery w wieku dwudziestu siedmiu lat.